Jelenia Góra z lotu ptaka. Trzy wieże, trzy historie, niezapomniane widoki. Zapraszamy na wędrówkę po Jeleniej Górze, gdzie z wysokości wież widokowych podziwiać można panoramę miasta i okolic.
Na naszym terenie tak się składa, że mamy bardzo dużo tych wież widokowych. Wieże widokowe to jest bardzo ciekawy element w architekturze gór naszych i naszej kotliny, bo to jest najlepsze miejsce, żeby nauczyć się poznawać teren i orientować mapy, jednocześnie uczyć dzieci podstaw turystyki. Jedna z najstarszych to jest właśnie na wzgórzu Krzywoustego, popularnie zwana Grzybkiem. Mamy nowo otwartą wieżę widokową na Sołtysiej Górze w Cieplicach.
Jakie historie są związane z wieżą na Sołtysiej Górze?
Wieża była już bardzo ważna pod koniec XIX wieku, bo wtedy ta wieża powstała. Zwana była także wieżą Fryderyka. Poniżej także zbudowano strzelnicę, stąd czasami mówiono, że jest to wieża na Górze Strzeleckiej, a nie na Górze Sołtysiej. Ciekawostką także jest to, że wieża była częścią drewnianej skoczni narciarskiej. Jeszcze tam w latach 80. sama pamiętam, jak jeździliśmy tam na nartach albo na sankach. Jest częścią także Cieplickiego Szlaku Spacerowego.
Czy wieże widokowe są popularne wśród turystów i mieszkańców?
Mogę też powiedzieć, że osoby, które tutaj przychodzą, pierwsze co się pytają właśnie, gdzie znajduje się ta wieża.
Najbardziej tajemnicza i najmniej dostępna jest ostatnia wieża, która jest drugą najstarszą wieżą widokową w Polsce, a jej początki sięgają 1875 roku.
Mamy podobną wieżę z drugiej strony Jeleniej Góry w Maciejowej. Niestety ta wieża jest własnością prywatną, na terenie prywatnym i należałoby oczekiwać, że prędzej czy później stanie się ona rzeczywiście wieżą widokową i atrakcją w tamtej części miasta.
Odrestaurowana wieża na Sołtysiej Górze, historyczny grzybek na wzgórzu Krzywoustego i niedostępna, lecz wciąż majestatyczna wieża na Górze Parkowej w Maciejowej. Każda z nich kryje sobie unikalną opowieść.